Tutorial, jak zrobić te włosy, zmieniać kolor. To biorę najpierw tutaj sobie, robię. Ja zastępuję wklejanie zdjęć, nie? Ja wklejam zdjęcie Hani. Biorę je, wklejam. Trudno mi to zdjęcie będzie obrobić, ale cóż. Wtedy tego o bierzemy tutaj, chyba że jest na samym dole. To bierzemy go na sam dół w każdym razie. Przechodzimy na ten, nie? Jakby kolorujemy włosy. Ja tu zrobię na przykład, nie wiem, na różową, bo lubię różowe. Różowo. Trzeba całe włosy na różowe pokolorować, tak o. Nie? I tu ja sobie będę malować. Ja tu nie będę aż tak dokładnie. Ja robię zwykle tak, że najpierw obryskę tych włosów robię, a potem... Sekunda. Nie, czekajcie, ja tu zmniejszę troszkę. O, robię obryskę tych włosów. Potem to zdjęcie robię tutaj, że jest oczko takie, to robię, że on nie jest już ten. I biorę bucket, farbę i tak oto robię. Potem znowu zamieniam na długopis, włączam to zdjęcie, że już je widać. Nie? I teraz patrzcie, biorę tak i biorę blur. Czekaj, to było blur? Chyba tak. I tak oczy można robić, usta i w ogóle wszystko. To robi się tak. Potem ja tą obiorę o to. Klikam tutaj, gdzie jest normal, to klikam w to. Nie w tą strzałkę w górę i daję, daję soft light. I jest gotowe. No i tyle. Pa, pa!